Bomba! Pozdrawiam, fajne klapki. Ułaha, rowery dwa. Ułaha, górale, rozjechane. I kolejni szaleni Polacy, no tutaj człowiek czekolada idzie. Aleś się opalił, kochany. Japonki z Biedronki za dychę też widzę, super! Ale pięknie wyglądacie razem, hej! Rowerzyści, to dla was kawałek, pomachajcie nam, hej! Rowery dwa, witam pana z wąsem. To pan to prawdziwy nadmorski taki, nie? Niech pan pilnuje bomby, żeby nie wyleciała w kosmos. Buźka. Klaszczemy, klaszczemy razem, razem. Hop, hop, hop.
Łeby ciąg dalszy. Tutaj nad kanałem bardzo mocno wieje. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać, że mój dźwięk nie będzie zabrany. Dzisiaj spijemy piwo, które no, mam nadzieję będzie pasowało do... O, statki. Które będzie pasowało do dzisiejszej pogody, czyli do słonecznej aury miasta Łeba. Miasta, w którym wypocząć się nie da. <laughs> Dobrze, ja tu krótko jestem, bo to jest po prostu coś strasznego. Taki najazd turystów, że szok. Co to za piwo? To jest piwo Urwis z browaru Hulaj Dusza. Ono jest trochę powiezione jest w samochodzie, dlatego tak tutaj wygląda, a nie inaczej ta kontra. Z dziwnym kapslem z manufaktury piwnej. Co to jest za piwo? No to jest piwo w stylu American Pale Ale, czyli amerykański jasny ale. 14 BLG, czyli dosyć mocne. 30 EBC. No to według europejskiej konwencji B, zapomniałem, Brewery, European Brewery Convention, nie wiem. Generalnie wedle organizacji określającej kolor stylów, no to trochę chyba przydużo, bo Amerykanie dają na to 14 SRM-ów. SRM-y do EBC mają się tak, że mnoży się to przez 1,97, więc to będzie jakieś 27 EBC. No to 30 będzie trochę za dużo. Kurczę, nie wiem, czy to jest taka ciemna butelka, czy to jest taka ciemna, czy to jest takie ciemne amerykańskie Pale Ale. Dobra. 64 IBU, wow. No to też chyba za dużo, od 30 do 45. Alkohol 5, no zadziwiająco mało, więc może być słodko przy 14 BLG. Styl, który określa amerykańskie Pale Ale, również określa stopień odfermentowania i to jest chyba z tego co pamiętam 2,5 do 3,0. Ja znowu złe miejsce wybrałem, pełno ludzi się kręci. Jeszcze żeby się kręciło to ok, ale stają i się patrzą po prostu. A w kapitanacie, który jest tuż obok, jest siedziba Straży Miejskiej. Dlatego przy ostatniej degustacji tak się trochę zacząłem obawiać, bo widziałem umundurowanych strażników. No może będziemy mieli szansę ich dzisiaj jeszcze raz zobaczyć. Piwo w stylu amerykańskie American Pale Ale. Skład: słody Weyermann, Pale Ale pszeniczny, Pszeniczny ciemny, Carapils Carafa. No to by tłumaczyło, dlaczego tu jest 30 EBC. Już na pierwszy rzut oka pszeniczny ciemny, ok, no to można byłoby się tym poratować, żeby zakolorować, ale Carapils i Carafa. Carapils to jest taki słód, który określa się, o ile się nie mylę, również słodem, to się w ogóle nagrywa? Tak, dekstrynującym, a więc takim, który sprawia, że piana dłużej się utrzymuje. Drożdże Safale US 05, no to drożdże są w stylu, o, to by było chyba na tyle. Chmiele, Columbus, Cascade, Centennial, Citra, no i bardzo dobrze. Warzono w Tarczynie na zlecenie browaru Hulaj Dusza. No ja mam nadzieję, że ktoś z tego browaru był, nie tylko zlecił, nie tylko przysłał Tarczyn i manufaktura piwa browaru Jabłonowo. Co w aromacie? No w aromacie jest słodko i przyjemny chmiel. Chociaż tutaj bardzo <laughs> mocno wiatr wieje od morza, bo tak się usadowiłem, że przodem do mnie jest co? Jest wejście do portu, tak? Czyli statki wpływające w tą stronę, one wpływają do portu i turyści mogą, że tak powiem, podziwiać tutaj wszystko. Jeszcze mi tu samochód podjechał i się śmieją chłopaki w samochodzie. Dziwne bardzo logo, no BHD, źle mi się to kojarzy. Bro Hulaj Dusza War, Browar Hulaj Dusza. Urwis. No mam mieszane uczucia. 6 listopad 2015, czyli wygląda mi na to, że to piwo jest pasteryzowane. Coraz więcej roboli mi się tu patrzy na ręce. Aż się zaczynam głupio czuć. Zaraz będą pewnie chcieli też piwa. Lejemy. No i moje obawy się potwierdzają. O ile piana jest całkiem w porządku, no tak do tego koloru to można mieć pewne zastrzeżenie. To jest o tyle dziwne, że sama konwencja EBC, ona dopuszcza mocne wahnięcia, to znaczy tam jest napisane, że chyba od, teraz nie wiem, czy dobrze pamiętam, do 20 jest Pale Ale, ale potem nagle określają Pale Ale do 30, jakoś tak bardzo dziwne jest. Natomiast to, co ja tu widzę, mam nadzieję, że wy to też widzicie, ponieważ słońce świeci z tej strony, no to jest, kurczę, jeden wielki karmel w płynie, albo koźlak. No ale zobaczmy. Aromat jest taki alkoholowo-chmielowy. No i oczywiście karmel.
O kurka. O kurka. O kurka. Brak mi słów w tej chwili, żeby określić to, co czuję. Aż się wiatr uciszył. Znaczy, kurczę. Ajejejej. To jest to, co mówiłem, słuchajcie. Kilka recenzji nagrałem i nie upubliczniłem ich. Tą chyba upublicznię. Były to recenzje chociażby Stęczynka BRJ-u, czy to było chyba marcowe, czy Gloger IPA, czy Witbier z Witnicy, czy inne piwa. No bo jak wiecie, szukam pozytywów w piwie i ocenianie piw, w których nie mogę znaleźć pozytywów, tak trochę mija się z celem, stąd niektóre piwa jakby są na kanale przemilczane. No, to piwo w sumie też powinno na to piwo spuścić się zasłona milczenia. Bo tak, o ile piana jest ok, ona jest w miarę trwała i nawet okleja ten plastik, który trzymam. Ten plastik jest taki dosyć porządny. No widzę, że niemiecki taki ubot, nie wiem, czy on jest w kadrze, jednoosobowy jest. No i to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o styl, bo 64 IBU, no to już podchodzi pod sesyjną IP przy 14 BLG, też 30 EBC. Praktycznie 3 z 4 wskaźników mocno wystają za styl. Bardziej albo mniej mocno. No i to piwo, ono jest może i okej, tylko że jeżeli ktoś nie spojrzy się przez tą butelkę, bo butelka jest taka ciemna, że przez nią nic nie widać, praktycznie nie widać nic. Ona jest koloru tego szkła. Jeżeli przez tą butelkę, znaczy jeżeli będziemy chcieli kupić piwo w stylu American Pale Ale, no to nie dostaniemy tego z tej butelki, z której jest to napisane. Dostaniemy takiego melanoidowego koźlaka. Uwierzcie mi, że coś ciężko to wypić jest. No, nie ma tu skazy. Nie ma tu DMS-u, nie ma diacetylu chyba. Jadą odważnie na falę. No, 700 koni to jest przy takim pontonie to naprawdę ma siłę. 800, 2 razy 400, diesel.
To piwo podchodzi, jest krzyżówką bitera i koźlaka. I praktycznie na tym można byłoby skończyć tą degustację. Czyli no, jeżeli chcecie wypić AP, no to nie kupujcie tego Urwisa, no bo to raczej APA nie jest. Na siłę nawet ten kolor można byłoby podciągnąć, krótko mówiąc, tak na siłę, żeby szukać jakichś jeszcze pozytywów pod AP, bo jak mówię, to jest bardzo jakby płynna sprawa w EBC, chociaż styl jest stylem i tyle, no to jest poza widełkami, ale jak wejdziecie na wiki, no to tam można odczytać, że ten styl jest różnie podawany. No to smak to już na pewno nie jest APA. To jest po prostu no co, duży karmel z meladoinami, chociaż tutaj nie widzę karmelu, jest słód karafa, tylko nie wiem właśnie, czy karafa specjal, czy karafa zwykły, czy to jest bezłuskowy, czy zwykły, czyli taki karafa, który z tych słodów kara, który tylko koloruje, czy oddaje jednak swoje właściwości. Pszeniczny, ciemny, no już dobra, nie będę się znęcał. Na mój gust wystarczyłoby tutaj dać tylko Pale Ale i może pszeniczny jasny, żeby albo Pale Ale i Carapils, o. I kolor byłby w stylu na przykład w 10 EBC. Przyzwyczailiśmy się do jasnych ap. No a to jest koźlak, typowy koźlak w kolorze ciemno, już miedziane piwo z trochę za niskim wysyceniem, chociaż to wysycenie akurat do apy, żeby było śmiesznie, pasuje. Natomiast już więcej nic tutaj nie pasuje do apy. No już na pewno nie 14 BRG. Dobra, nie będę się znęcał. To nie jest American Pale Ale, ale jest pijalne. Czyli jeżeli ktoś oczekuje w lecie fajnego koźlaka, bo takich piw w lecie brakuje, to śmiało. Albo dobrego, słodkiego, lepkiego bitera, to śmiało. Jeżeli ktoś szuka apy, to niech kupi inną apę. I tym akcentem żegnam się z wami z nad wejścia do portu w Łebie. To byłem ja, Browar Gdynia. Do zobaczenia. No, piana jest okej, no.